Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na czterdziestym drugim posiedzeniu Komisji Skarbu, Budżetu i Gospodarki Finansowej Rady Miasta Płocka. Ze względu na nadal, nadal panującą pandemię SARS-CoV dwa pracujemy, Rada Miasta pracuje w systemie hybrydowym. Wobec powyższego uprzejmie proszę Państwa o zalogowanie się do systemu i zaraz za chwileczkę sprawdzimy listę obecności. Część z naszych radnych jest tutaj na auli, część pracuje w domach. Bardzo serdecznie witam na dzisiejszym posiedzeniu przede wszystkim osoby merytoryczne, które będą pomagały nam w dyskusji na ten temat. A jesteśmy już, już w systemie głosowania. Bardzo proszę o sprawdzenie listy obecności wobec powyższego. Poczekamy sekundkę. W tym czasie powitam serdecznie na dzisiejszej komisji prezydentów miasta Płocka w osobach pana Andrzeja Nowakowskiego, Romana Siemiątkowskiego, Piotra Dyśkiewicza oraz pana Artura Zielińskiego, skarbnika miasta pana Wojciecha Ostrowskiego oraz wszystkich dyrektorów jednostek organizacyjnych i spółek, które dzisiaj będą pracowały z nami na dzisiejszej komisji oraz przedstawicieli spółek. Idzie, idzie pan skarbnik. Jesteśmy, jedna osoba jest niezalogowana i nie uczestniczy w dzisiejszej komisji. Możemy, mamy kworum, możemy pracować w tym systemie. Serdecznie witam właśnie wszystkich Państwa radnych, którzy się zalogowali oraz mieszkańców, którzy będą uczestniczyć w naszej dzisiejszej komisji. Przejdziemy do porządku obrad. Jest, proszę o wprowadzenie do porządku obrad projektu uchwały. Mamy dwie wrzutki pomieszczone na druku sześćset piętnaście w sprawie pozbawienia kategorii drogi gminnej numer pięćdziesiąt dwa zero trzy czterdzieści dziewięć W ulicy Honorowych Dawców Krwi poprzez wyłączenie jej z użytkowania jako drogi publicznej. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem do porządku obrad uchwały pomieszczonej na druku sześćset? Bardzo proszę o głosowanie. Mamy wprowadzony do porządku obrad projekt uchwały pomieszczony na druku sześćset piętnaście. Uprzejmie proszę o wprowadzenie do porządku obrad projektu uchwały pomieszczenia na druku sześćset szesnaście zmieniający uchwałę w sprawie utworzenia Zakładu Aktyw- Aktywności Zawodowej, Zakład Budżetowy z siedzibą w Płocku oraz nadania statutu. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem do porządku obrad uchwały pomieszczenia na druku sześćset szesnaście? Proszę o głosowanie.
Dziękuję bardzo. Wprowadziliśmy do porządku obrad. Wobec powyższego uprzejmie proszę o głosowanie dotyczące przyjęcia zmienionego porządku obrad. Dziękuję bardzo. Przyjęliśmy, wprowadziliśmy do porządku obrad i przyjęliśmy nowo zmieniony porządek obrad. Przechodzimy do punktu drugiego. Uprzejmie proszę o przyjęcie protokołu z posiedzenia Komisji Skarbu, Budżetu i Gospodarki Finansowej z dnia dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu? Dziękuję bardzo. Przyjęliśmy protokół. Przechodzimy do punktu trzeciego. Informacja o przebiegu wykonania budżetu miasta Płocka, o kształtowaniu się wieloletniej prognozy finansowej oraz o przebiegu wykonania planów finansowych instytucji kultury za pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Uprzejmie Państwa informuję, że mamy pozytywną opinię Regionalnej Izby Obrachunkowej dotyczących te-, tego punktu. Proszę bardzo, jest z nami skarbnik. Serdecznie witamy pana Wojciecha Ostrowskiego, skarbnika miasta. Jest z nami skarbnik. Może ze strony Państwa radnych są pytania dotyczące tego materiału. Poczekamy, może będzie jakieś zgłoszenie telefoniczne. Nie ma chyba zgłoszenia telefonicznego. Wobec powyższego przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią materiału dotyczącego informacji o wykonaniu budżetu za pierwsze półrocze? Kto wstrzymał się od głosu? Cztery osoby głosowały za, jedna osoba wstrzymała się od głosu. Bardzo dziękuję Państwu. Przechodzimy do punktu czwartego. Informacja na temat aktualnego stanu prac przygotowawczych dotyczących budowy szprychy kolejowej Centralny Port Komunikacyjny Płock oraz budowy obwodnicy kolejowej Płocka. Otrzymaliśmy obszerny materiał i informację, że jutro prezes spółki C P K Mikołaj Wild potwierdza, że ktoś z tej spółki będzie uczestniczył w sesji w dniu trzydziestego września bieżącego roku i będzie odpowiadał na pytania zarówno Państwa radnych, jak i mieszkańców miasta Płocka. Kto z Państwa, czy są pytania dotyczące tego, tego materiału? Myślę, że one pojawią się jutro, ponieważ będzie więcej danych do tego tematu. Czy jest jakieś zgłoszenie z zewnątrz? Nie ma. Wobec tego przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią materiału? Kto jest przeciw, kto wstrzymał się od głosu? Bardzo proszę o głosowanie.
Pięć osób głosowało za przyjęciem tego materiału. Dziękuję serdecznie. Przechodzimy do punktu piątego. Informacja o pozyskanych i wykorzystywanych środkach unijnych na lata, w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dwudziestego. I tu mamy bardzo dobrą informację, ponieważ miasto Płock jest liderem w pozyskiwaniu środków finansowych. Jest, jest z nami pani Izabela Kamińska. Serdecznie witamy tę osobę, która jest tutaj jakby jakąś osobą przewodnią, prawda, w realizacji tego przedsięwzięcia, gdyż jest dyrektorem Wydziału Funduszy Europejskich, ale nie tylko pani Iza i jej pracownicy pracują na rzecz, prawda, pozyskiwania funduszy europejskich, ponieważ uzyskaliśmy informację, że w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dwudziestego pozyskaliśmy siedemset, wykorzystaliśmy siedemset siedemdziesiąt jeden milionów siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych na projekty inwestycyjne czterysta dziewięć milionów, ale również na projekty społeczne osiemdziesiąt sześć milionów złotych, z czego miasto Płock na realizację tych projektów dopłaciło pięćset siedemdziesiąt cztery miliony złotych. Wobec tego tutaj brawa należą się nie tylko Wydziałowi Funduszy, ale również spółki, ponieważ spółki realizowały projekty szkoły, ośrodek pomocy społecznej, spółki miejskie, wydziały merytoryczne, komunikacja miejska, wodociągi. Tych projektów jest bardzo dużo. Jesteśmy dumni z tego, że nasz samorząd tak pięknie pracuje w sferze pozyskania środków unijnych i jednocześnie bardzo dobrze współpracuje z samorządem województwa mazowieckiego. I za to, dziękuję, i za to serdecznie w imieniu Komisji Państwu dziękuję. Proszę bardzo. Czy, czy, czy Pani dyrektor chciałaby zabrać głos? Nie, wszystkie, no tak, bo wszystkie ja, ja przeczytałam też. Wystąpienie jest jednoznaczne, prawda, pokazujące, jak dużo Państwo zrobiliście w tej materii. Tak, powiedziałam, że właśnie w imieniu Komisji serdecznie Państwu za to gratuluję, że samorząd naszego miasta jest liderem w pozyskiwaniu środków unijnych. Wiem, że pan prezydent również był zadowolony z tego punktu, bo dostał, dostawał nagrody, pamiętam, prawda, za to, że realizowaliśmy. Myślę, że nie pozostajemy na laurach, ale będziemy również w latach następnych realizować następne projekty i z czego Państwu serdecznie w imieniu mieszkańców miasta Płocka życzę i gratuluję sukcesów do dnia dzisiejszego. Ponieważ nie jest to materiał sesyjny, więc nie będziemy go głosować i tylko, tylko po prostu przyjęliśmy do wiadomości, że tak dużo udało się właśnie w tej materii zrealizować. Myślę, że pan prezydent jest dumny z Państwa jako pracowników i wszystkich spółek organizacyjnych miasta Płocka. Bardzo dziękuję.
Przechodzimy do punktu szóstego. Omówienie projektów uchwał na najbliższą sesję Rady Miasta Płocka w następujących sprawach. I tutaj jak zwykle łączymy dwie uchwały, czyli zmiana wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miasto Płock na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące czterdziestego dziewiątego, uchwała pomieszczona na druku sześćset dziesięć oraz uchwałę zmieniającą uchwałę budżetową Miasta Płocka na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, uchwała pomieszczona na druku sześćset jedenaście. Poprosilibyśmy pana skarbnika, żeby króciutko nam wyjaśnił, co się zmieniło na dzień dzisiejszy. Bardzo proszę.
Nie wiem, czy mam przedstawiać cały projekt, ten co był wcześniej, bo wszystkim jakby wszyscy w zasadzie większość pewnie radnych już go zna, natomiast autopoprawkę pewnie to, co jest w autopoprawce, więc w autopoprawce proponujemy zwiększenie dochodów budżetu miasta o pięćset trzydzieści trzy tysiące złotych w związku z otrzymaniem przez gminę Miasto Płock środków pochodzących z rezerwy części oświatowej subwencji ogólnej.
Nie, bo wszyscy... Tak, tak, no. Tak, tak, bardzo proszę.
Oczywiście większość tych środków jakby jest przeznaczona dla, dla szkół. Kolejne to jest zwiększenie wydatków o, na adaptację budynku przy ulicy Cichej dwanaście A na potrzeby instytucji związanych z polityką społeczną i to jest wzrost wydatków o sto tysięcy złotych. Kolejne to jest, że w związku z rozwiązaniem porozumienia z gminą Brudzeń na realizację usługi na transport publiczny zmniejszamy również dochody budżetu miasta o czterysta trzy tysiące, ale w tym przypadku zmniejszamy również o tą samą kwotę wydatki na organizację transportu publicznego. I kolejne to jest propozycja przesunięcia środków w M Z D i to jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy, w tym pięćdziesiąt tysięcy z zadania utrzymania bieżące ulic i obiektów inżynieryjnych na drogach krajowych, wojewódzkich i powiatowych, pięćdziesiąt tysięcy i dwieście tysięcy z utrzymania bieżącego ulic i obiektów inżynieryjnych na drogach gminnych i te dwieście pięćdziesiąt tysięcy będzie przesunięte na utrzymanie zieleni na terenie miasta Płocka. I kolejna też propozycja przesunięcia stu osiemdziesięciu prawie ośmiu tysięcy złotych w ramach zadań M Z D. To jest z kilku zadań po takich po sześćdziesiąt siedem tysięcy z roweru miejskiego, sześćdziesiąt tysięcy z ulicy Zbożowej, to są jakby już poprzetargowe oszczędności, to samo pięćdziesiąt dziewięć tysięcy z ulicy Żyznej i te środki w tej wysokości sto osiemdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset w tym roku i dwieście pięćdziesiąt tysięcy na rok przyszły, czyli wprowadzone do W P F u, dotyczy na zadanie, jakby rozszerzenie zadania rozbudowa ulicy Boryszewskiej, ale chodzi głównie o zbudowanie kanalizacji deszczowej odprowadzającej wody z ulicy Boryszewskiej do rowu przy ulicy Urodzajnej, ponieważ tam przy pobudowie drogi okazało się, że jednak te rowy boczne są zbyt małe, żeby w pełni odbierać dobrze tą wodę, więc od razu trzeba będzie tą wodę przeciągnąć i, i odprowadzić do, w inne miejsce. To takie największe zmiany w autopoprawce. Jeśli jakieś pytania, to służymy odpowiedzią.
Tak, bardzo proszę Państwa radnych o zadawanie pytań panu skarbnikowi.
Ja nie zrozumiałam ta, tą, tej poprawki dotyczącej ulicy Żyznej, że zdejmuje pan...
Nie, tam tylko mówimy, że zdejmujemy sześćdziesiąt parę, sześćdziesiąt siedem, jeśli się nie mylę, sekundkę, zbożowa, pięćdziesiąt dziewięć. To jest budowa drogi od ulicy Żyznej do, do rotmistrza tego Pileckiego, ponieważ w tym roku robimy tam projekt i to te pieniądze jakby zostały z projektu i to jest jakby oszczędności po, poprojektowe i stąd jakby można było je przesunąć właśnie na tą ulicę Boryszewską.
Aha. Projekt. Dziękuję bardzo. Czy, czy są zgłoszenia z zewnątrz? Ze strony Państwa radnych? Nie ma. Wobec tego przechodzimy, dziękuję Panu skarbnikowi za informację. Wobec powyższego przechodzimy do głosowania. Pierwsza, pierwsze głosowanie to projekt uchwały pomieszczenia druku sześćset dziesięć. Zmiana wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miasto Płock na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące czterdziestego dziewiątego. Uprzejmie proszę szanownych Państwa radnych o głosowanie. Cztery osoby głosowały za, jedna osoba wstrzymała się od głosu. Bardzo dziękuję. Sekundkę, bo ja właśnie tu przy... jeszcze raz. A, cztery za, jeden przeciw, jedna osoba wstrzymała się od głosu. To przepraszam, nie jest, źle, źle przeczytałam, to pod kątem jest. Przechodzimy do głosowania druku sześćset jedenaście uchwały zmieniającej uchwałę budżetową miasta Płocka na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Bardzo proszę szanownych Państwa o głosowanie. Cztery, głos, trzy osoby głosowały za, dwa, dwie osoby wstrzymały się od głosowania. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu trzeciego. Zmiana uchwały numer trzysta dziewięćdziesiąt siedem łamany przez dwadzieścia dwa łamany przez dwa tysiące szesnaście Rady Miasta Płocka z dnia dwudziestego siódmego września dwa tysiące szesnastego roku w sprawie organizacji wspólnej obsługi administracyjnej, finansowej i organizacyjnej dla jednostek organizacyjnych Gminy Miasto Płock zaliczanych do sektora finansów publicznych. Uchwała pomieszczona na druku sześćset dwanaście. Czy są pytania do tego projektu uchwały? Jeżeli tak, to bardzo proszę. Nie ma zgłoszeń. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią projektu uchwały pomieszczenia na druku sześćset dwanaście? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się od głosu? Bardzo proszę o głosowanie. Cztery osoby głosowały za, jedna osoba wstrzymała się od głosu, jedna osoba była przeciw. Dziękuję bardzo.
Przechodzimy do punktu czwartego. Zmiana statutu Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Płocku. Uchwała pomieszczona na druku sześćset trzynaście. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią projektu uchwały? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się od głosu? Bardzo proszę o głosowanie. Projekt druk sześćset trzynaście. Pięć osób głosowało za, jedna osoba wstrzymała się od głosu. Bardzo dziękuję. Przechodzimy do punktu piątego. Uchwała dotycząca obsługi wspólnej finansowo-księgowej dla wyodrębnionych jednostek organizacyjnych Gminy Miasto Płock zaliczanych do sektora finansów publicznych. Uchwała pomieszczona na druku sześćset czternaście. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią projektu uchwały pomieszczenia na druku sześćset czternaście? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się od głosu? Cztery osoby głosowały za, dwie osoby wstrzymały się od głosu. Bardzo dziękuję. Przechodzimy do punktu szóstego. Zmiana uchwały numer sześćdziesiąt łamane przez pięć łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miasta Płocka z dnia dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie powołania Miejskiej Komisji Wyborczej do przeprowadzenia wyborów do Rad Mieszkańców Osiedli. Uchwała pomieszczona na druku pięćset dziewięćdziesiąt sześć. Dzisiaj to chyba tylko projekt, tak? A nie będziemy głosować osoby. Nie, no tylko projekt, tak? Przechodzimy do głosowania wobec powyższego. Druk numer pięćset dziewięćdziesiąt sześć. Bardzo proszę szanownych Państwa o głosowanie. Sześć osób głosowało za. Serdecznie Państwu dziękuję. Przechodzimy do punktu siódmego. Wyrażenie zgody na sprzedaż w drodze przetargu nieruchomości niezabudowanych położonych w Płocku w obrębie trzecim Maszewo, stanowiących własność gminy Miasto Płock. Uchwała pomieszczona na druku pięćset dziewięćdziesiąt osiem. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią projektu uchwały? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Bardzo, bardzo proszę. Sześć osób głosowało za. Bardzo dziękuję. Przechodzimy do punktu następnego. Wydzierżaw- uchwała dotycząca wydzierżawienia nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy Miasto Płock, położonej w Płocku przy ulicy Kobylińskiego, łamany przez Słodowa w obrębie czwartym. Uchwała pomieszczona na druku pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią projektu uchwały pomieszczenia na druku pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Bardzo proszę o głosowanie. Sześć osób za. Dziękuję bardzo. Punkt dziewiąty. Wydzierżawienia nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy Miasto Płock, położonej w Płocku przy ulicy Kobylińskiego łamane przez Słodowa w obrębie czwartym. Uchwała pomieszczona na druku sześćset. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią projektu uchwały pomieszczenia na druku sześćset? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się od głosu? Bardzo proszę.
Sześć osób głosowało za. Dziękuję bardzo. Uchwała dotycząca wydzierżawienia nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy Miasto Płock, położonej w Płocku przy ulicy Kobylińskiego łamane przez Słodowa w obrębie czwartym. Uchwała pomieszczona na druku sześćset jeden. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią projektu uchwały pomieszczenia na druku sześćset jeden? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się od głosu? Bardzo proszę. Dziękuję bardzo. Sześć osób głosowało za przyjęciem projektu uchwały. Uchwała dotycząca zmiany uchwały nr dwieście siedemdziesiąt sześć łamane przez piętnaście łamane przez dwa tysiące szesnaście Rady Miasta Płocka z dnia dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące szesnastego roku w sprawie ustalenia zasad sprzedaży lokali mieszkalnych będących własnością gminy, zmienionej uchwałą nr czterysta jeden łamane przez dwadzieścia dwa dwa tysiące szesnastego roku Rady Miasta Płocka z dnia dwudziestego siódmego września dwa tysiące szesnastego roku, uchwałą nr siedemset osiemdziesiąt trzy łamane przez czterdzieści osiem łamane przez dwa tysiące osiemnaście Rady Miasta Płocka z dnia dwudziestego czwartego maja dwa tysiące osiemnastego roku oraz uchwałą nr sto dziewięćdziesiąt pięć łamane przez dwanaście przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miasta Płocka z dnia dwudziestego szóstego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Uchwała pomieszczona na druku sześćset dwa. Bardzo proszę o głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią projektu uchwały pomieszczenia na druku sześćset dwa? Sześć osób głosowało za. Bardzo dziękuję. Następny projekt uchwały dotyczy, dotyczący ustalenia na dwa tysiące dwudziesty drugi rok wysokości opłat za usunięcie pojazdu z drogi na terenie miasta Płocka i przechowywanie go na parkingu strzeżonym oraz wysokości kosztów powstałych w wyniku wydania dyspozycji usunięcia pojazdu, a następnie odstąpienia od jego usunięcia. Uchwała pomieszczona na druku sześćset trzy. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią projektu uchwały pomieszczenia na druku sześćset trzy? Bardzo proszę Państwa o głosowanie. Sześć osób głosowało za. Bardzo Państwu dziękuję. Zmiana statutu żłobka miejskiego numer jeden w Płocku. Uchwała pomieszczona na druku sześćset cztery. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią projektu uchwały pomieszczenia na druku sześćset cztery? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się od głosu? Uprzejmie proszę o głosowanie. Sześć osób głosowało za. Bardzo Państwu dziękuję. Uchwała dotycząca zmiany uchwały numer czterysta osiemdziesiąt siedem łamane przez dwadzieścia dziewięć łamane przez dwa tysiące dwanaście Rady Miasta Płocka z dnia dwudziestego siódmego stycznia, listopada, przepraszam, dwa tysiące dwunastego roku w sprawie określenia rozkładu godzin pracy aptek ogólnodostępnych na terenie miasta Płocka. Uchwała pomieszczona na druku sześćset pięć. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią projektu uchwały? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw?
Sześć osób głosowało za. Bardzo Państwu dziękuję. Uchwała dotycząca ogłoszenia roku dwa tysiące dwudziestego drugiego w Płocku rokiem Ignacego Łukasiewicza. Uchwała pomieszczona na druku sześćset sześć. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią projektu uchwały? Kto się wstrzymał? Bardzo proszę o głosowanie. Sześć osób głosowało za. Bardzo Państwu dziękuję. Uchwała dotycząca uchwalenia regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków. Uchwała pomieszczona na druku sześćset siedem. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią projektu uchwały pomieszczenia na druku sześćset siedem? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się od głosu? Pięć osób głosowało za. Jedna osoba wstrzymała się od głosu, tak? Tak, jedna osoba wstrzymała się od głosu. Bardzo Państwu dziękuję. Punkt następny. Nadania nazwy ulicy. Uchwała pomieszczona na druku sześćset osiem. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią projektu uchwały pomieszczenia na druku sześćset osiem? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się od głosu? Druk sześćset osiem. Bardzo proszę o głosowanie. Sześć osób głosowało za. Bardzo Państwu dziękuję. Punkt następny. Nadanie nazwy ulicy. Uchwała pomieszczona na druku sześćset dziewięć. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią projektu uchwały pomieszczenia na druku sześćset dziewięć? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się od głosu? Bardzo proszę o głosowanie. Sześć osób głosowało za. Bardzo dziękuję. Następnie uchwała dotycząca pozbawienia kategorii drogi gminnej numer pięćdziesiąt dwa zero trzy czterdzieści dziewięć W ulicy Honorowych Dawców Krwi poprzez wyłączenie jej z użytkowania jako drogi publicznej. Uchwała pomieszczona na druku sześćset piętnaście. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią projektu uchwały pomieszczona na druku sześćset piętnaście? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się od głosu? Sześć osób głosowało za. Bardzo Państwu dziękuję. Uchwała dotycząca, czyli zmieniająca uchwałę w sprawie utworzenia Zakładu Aktywności Zawodowej, Zakład Budżetowy z siedzibą w Płocku oraz nadania statutu. Uchwała pomieszczona na druku sześćset szesnaście. Proszę bardzo, kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią uchwały pomieszczonej na, na druku sześćset szesnaście? Czekamy sekundkę, może jakieś przerwy na łączach.
Dziękuję serdecznie. Pięć osób głosowało za, jedna osoba nie oddała głosu. Dziękuję serdecznie. Przechodzimy do punktu siódmego. Sprawy różne. Nie ma korespondencji w tym punkcie, nie mamy spraw do omówienia. Wobec powyższego serdecznie Państwu dziękuję za dzisiejszą pracę. I w, w tym momencie kończymy posiedzenie Komisji Skarbu Budżetu i Gospodarki Finansowej i zapraszam serdecznie Państwa radnych i mieszkańców na jutrzejsze posiedzenie sesji Rady Miasta. Dziękuję bardzo, do widzenia. Dziękuję bardzo.